Dobry wieczór, witam serdecznie po meczu siódmej kolejki P K O B P Ekstraklasy pomiędzy G K S-em Katowice i Radomiakiem Radom. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gospodarzy trzy dwa i z trybun Areny Katowice obserwowało dziesięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć widzów. Z nami jest już trener João Henriques oraz trener Roland Thomas. I please, coach, share with us your opinion about the game.
Good evening. Um, it's not mm, much to say. Only uh, Katowice scored three, we scored two, and we lose. This is my opinion.
Dobry wieczór, nie mam zbyt wiele do powiedzenia. G K S Katowice strzelił trzy bramki, my strzeliliśmy dwie bramki, to tyle.
Dziękuję, poproszę o pytanie.
Dobry wieczór, Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Doceniam pańską prezencję medialną, ona jest naprawdę oryginalna od jakiegoś czasu, panie trenerze.
I appreciate
Ja zapytam jednak mimo wszystko o głębsze podsumowanie tego spotkania.
I want to ask you deeply about a little bit more about this game.
Jest pan bardziej rozczarowany tym, jak pańscy piłkarze tracili, pił- tracili bramki, czy jednak tym, jak potrafili pokazywać charakter, odrabiać straty w rywalizacji z G K S-em Katowice?
Are you upset how we were conceding the goals, or how they show their character? I don't really understand the question. Are you upset of our performance, of the way how we scored goals?
No, no, we, our players are heroes here today. Very good. And uh, only that, heroes. Because it's not easy what they do. Heroes. They are going to fight the next game again. And uh, we are not defeated. We can, no one can defeat us.
Nasi, nasi zawodnicy to są bohaterowie, naprawdę bohaterowie w tym meczu, bo to nie było, nie było zdecydowanie, nie, nie było zdecydowanie łatwe. Będziemy walczyć w kolejnym meczu, będziemy robić wszystko, żeby, żeby zdobywać kolejne punkty i nikt nas nie pokona.
Rozumiem, że to, co się dzieje w ostatnich spotkaniach, jeśli chodzi o punktowanie Radomiaka, to pana nie wytrąca z poczucia dobrze wykonywanej pracy i dobrej gry swojego zespołu, bo to punktowanie to chyba jest główna różnica w stosunku do początku sezonu, to co się najbardziej rzuca w oczy.
I understand that what happened in the last games in terms of points. You still think that you do the job well and you appreciate the team, but the, the way how we are getting the points in last games is not very, it's not very good. So what is your opinion in general about this situation?
No, you are the journalist. You can give your opinion. We know what we are doing. We are doing well, but sometimes it's difficult. We, what we control, we are doing. What you, we don't control is another thing.
Pan jest dziennikarzem i może pan mieć swoją opinię na, na ten temat. Wiemy, co robimy, wiemy, co robimy w trakcie tygodnia, wiemy, w jaki sposób pracujemy. Natomiast czasami jest po prostu bardzo trudno pewne rzeczy przeskoczyć i my możemy kontrolować tylko te rzeczy, na które mamy wpływ. Nie możemy mieć wpływu na te rzeczy, które są niezależne od nas.
No to spuśćmy tą strzelbę, która wisi na ścianie, bo rozumiem, że pański zły nastrój wynika przede wszystkim z decyzji sędziowskich.
Uh, let's put this weapon. You are saying more about the decisions of the referees.
Kolejny mecz naznaczony kontrowersjami. Rozumiem, że ma pan żal do sędziów po dzisiejszym meczu i, i o to chodzi, tak?
Uh, this is the, this is why you are saying that these are the things we cannot control because of the referees and referring to the previous games.
I'm, I have my opinion, but from this moment till the end, I'm not talking about more the referees. I have my opinion only. And we have to control and put the energy working day by day, match by match, doing our job. Sometimes it's more difficult, like, because like I said, we cannot, sometimes you cannot control everything, but we are doing the job, and the players that arrive now, they are doing their jobs slowly. Like I said before the match, uh, we have some changes, players coming week by week. Now we have time and the market close to work with these players, and we are satisfied with them. And like I said, they are heroes.
Ja mam swoją opinię na ten temat, natomiast od teraz, już do samego końca nie będę nic mówił na temat, nie będę się wypowiadał na temat pracy sędziów. Całą naszą, całą naszą energię, całą naszą uwagę musimy skupić na zespole, musimy skupić na tym, żeby w każdym meczu grać zdecydowanie lepiej, żebyśmy w każdym tygodniu wykonywali coraz, coraz lepszą, coraz lepszą pracę i skupiać się po prostu na tych rzeczach, które, na które mamy wpływ, to co możemy kontrolować i nasza codzienna, codzienna praca. Jeżeli chodzi o zawodników, którzy, którzy do nas przyszli, to też będziemy mieli teraz więcej czasu na pracę z nimi. Zawodnicy naprawdę, ci, którzy są, ci, którzy do nas niedawno doszli, wykonują świetną pracę w trakcie, w trakcie tygodnia. Teraz mamy czas, okienko transferowe się już zamknęło, więc w tym okresie, który teraz nas czeka, skupimy się nad taką codzienną pracą z zespołem. I tyle. Chciałem jeszcze raz to podkreślić, że nasi zawodnicy w tym meczu po prostu są bohaterami.
Jest z nami trener Rafał Górak i trenerze, proszę o opinię po tym emocjonującym, nie da się ukryć, meczu.
Tak jest, dobry wieczór. Ważny moment dla nas, bo wiadomo, że, że pierwsza przerwa reprezentacyjna to jakby taka pierwsza tercja tej, tej, tej rundy i, i, i mieliśmy świadomość, że, że, że musimy zdobywać punkty, aby, aby nie, nie zakopać się. Wiadomo, nie, nie, nie zdarzyło się, jeśli chodzi o punkty, nic zjawiskowego. Mamy, mamy siódmy punkt i to jest dla nas cenna zdobycz, trzeba, trzeba sobie szczerze powiedzieć. A dzisiejszy mecz był, był bardzo ważnym takim, moim zdaniem, egzaminem też e, takiego zwykłego piłkarskiego charakteru, jeśli chodzi o, o, o cechy piłkarskiej złości i o udowodnienia samemu sobie, że, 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 tydzień, że tydzień później możemy być bardzo dobrze dysponowani i, i, i możemy zapomnieć o tym, że, że coś nam, coś nam nie wyszło. Bo sport ma to do siebie, że co tydzień nie będziesz idealny i nie będziesz, nie będziesz świetny, będziesz niekiedy po prostu nie taki, jakbyś sobie Życzył. Ważne jednak wydaje mi się, że zawsze jest, jak sportowiec z tego wszystkiego wychodzi, jaki to jest charakter, bo tu nie chodzi o to, że się nam udało dzisiaj cokolwiek, tylko udać to się może jeden raz. Natomiast jak, jak, jak wychodzimy, jak, jak zdajemy sobie sprawę z tego, że, że jesteśmy w opałach, to również w tym meczu przegrywaliśmy jeden zero, graliśmy bardzo energetyczną pierwszą połowę, mogliśmy strzelić więcej bramek, a, a, a schodziliśmy, wydaje mi się, po pierwszej połowie tylko z remisem i, i, i tu mieliśmy taką świadomość, że że straciliśmy dwie bramki, a mogliśmy ich strzelić dużo więcej, ale zawsze trochę obawa jest, że jednak dwie żeśmy stracili. No, siła ofensywna drużyny Radomiaka jest ogromna. No, trzeba sobie, trzeba sobie jasno powiedzieć, że, że ci chłopcy są indywidualnie naprawdę świetnie wyszkoleni, są, są bardzo szybcy, dynamiczni, niekonwencjonalni. Bardzo, bardzo, naprawdę bardzo trudno się przeciwko nim gra. Zresztą, zresztą ten kontratak na jeden zero pokazywał ogromną klasę. Niesamowicie jestem dumny ze swoich piłkarzy, że, że w taki sposób e, narzucili swoje tempo gry. Byli, byli w pierwszej połowie naprawdę drużyną, która, która dominowała i stworzyła bardzo dużo sytuacji podbramkowych, oddała wiele strzałów, miała wiele dośrodkowań. No to była taka gra na, na tak i, i, i z tego się bardzo cieszę, bo, bo od tego tutaj jesteśmy. W drugiej połowie na pewno, na pewno przeciwnik jeszcze również po zmianach wrócił dzisiaj do gry kontuzjowany kapita, yy, napastnik również yy, ich, ich sztandarowy. Także, także ta ławka również była bardzo silna. Ta gra się troszeczkę wyrównała, była też trochę taka może szarpana. Natomiast niesamowicie drużynę niosła publika. Dzisiaj, dzisiaj ten nasz żółty kocioł był znowu niesamowity i, i serce się tylko raduje, w jaki, w jaki sposób żeśmy to tutaj odtworzyli, mi się wydaje, bo wiemy, jaką drogę żeśmy do takich emocji e, przeszli i, i naprawdę dzisiaj, dzisiaj ta druga połowa e, była, była świetnym koncertem i kibice naprawdę bardzo pomagali. Fajnie, że takim ukoronowaniem była przepiękna bramka Marcina na, na trzy dwa i skończyło się, skończyło się naszym zwycięstwem i mogliśmy, mogliśmy rzeczywiście być bardzo, bardzo szczęśliwi. No cóż tu dużo mówić, no jeżeli, jeżeli wydaje mi się w taki sposób drużyna G K S Katowice będzie grała następne mecze, to, to, to tych kibiców będzie tylko i wyłącznie jeszcze więcej, jeszcze więcej i, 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 i nasz stadion, który tak świetnie, tak świetnie nam pomaga, będzie, będzie, będzie często szczęśliwy. Bardzo cenne punkty, bardzo ważny moment, trochę być może takiego, takiego poczucia, dobra, teraz chwilka na odpoczynek, ale za chwilę zabieramy się do ciężkiej roboty, bo, bo pojedziemy do Gdańska i wiadomo, jak to bardzo ważne dla nas spotkania. Dziękuję.